Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Dziś zamieszkałeś w moim sercu, Jezu. O Boże mój, w mej piersi zamknięty, a z Tobą niebo całe. Tobie chcę śpiewać razem z aniołami. Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, Wstępujesz w postaci chleba. Nie z serafinem łączysz się, mój Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może. Lecz Ty zawsze jesteś miłosierny. Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba.
Słowa Pana Jezusa, które zapisała Alicja Lenczewska o uniżeniu. Każda otrzymana łaska i dar Ducha Świętego powinny Cię pobudzać do wdzięczności i jeszcze większej skruchy, bo nigdy nie jesteś godna, by je otrzymać i być narzędziem moim wobec innych ludzi, Twoich braci.
Nie bądź dumna z tego, co czynisz z łaski i woli mojej, ale w uniżeniu odczuwaj nicość Twoją i miłosierdzie moje, bo ono jest przyczyną Twego istnienia i wszystkiego, czym jesteś. Oto pokora doskonała. We wszystkim widzieć dar mój i miłosierdzie moje, które zechciało posłużyć się Tobą dla chwały mojej i dla świadectwa mojego działania w świecie. Wobec ludzi wyznawaj, że to nie Ty, lecz łaska moja czyni wszystko. Niczego, co dobre, nigdy nie przypisuj sobie, lecz wszystko zawsze łasce mojej. Nerwowość jest objawem braku Boga w sercu i jest skutkiem podrażnienia Twej duszy przez wpływ złego ducha. Zauważ jeszcze to, że objawia się ona najczęściej w sytuacjach i wobec osób, z którymi się nie liczysz i których nie szanujesz zbytnio, bo wydaje ci się, że jesteś lepsza i mądrzejsza od nich, że są od ciebie zależne i że możesz sobie na to pozwolić. Impulsywne, nerwowe reakcje świadczą nie tylko o niskiej kulturze, ale przede wszystkim o ukrytej w sercu frustracji, niezadowoleniu, poczuciu krzywdy, żalu wobec ludzi, którzy nie spełnili Twoich oczekiwań, o nieuświadomionym pragnieniu zemsty. A gdy spojrzysz głębiej w swoje serce, dojrzysz korzenie tej frustracji, którymi jest pycha, wygórowane mniemanie o sobie i pogarda wobec innych ludzi.
Takie są prawdziwe korzenie Twoich nerwowych, niekontrolowanych zachowań, którymi urażasz bliźnich. Jest to objaw Twojego wewnętrznego rozdarcia duszy, do której ma dostęp kusiciel, bo za mało w niej Boga, bo za mało pokory i wewnętrznej zgody na przyjęcie woli mojej. Na przyjmowanie wszystkich wydarzeń, jakie Cię spotykają, jako mojej łaski i mojego pouczenia, podyktowanego miłością i troską o uświęcenie Twojej duszy. To, ażeby Twoją duszę doprowadzić do świętości, jest dla mnie ważniejsze niż posługiwanie się Tobą jako moim narzędziem wobec ludzi. Ponieważ Cię kocham i troszczę się o Ciebie, nie dopuszczam do takich Twoich działań i takich sytuacji, które umacniałyby w Twoim sercu pychę, wysokie mniemanie o sobie i niskie o innych. Gdybyś zechciała trwać przy sercu moim w uniżeniu i miłości, i gdybyś w głębi duszy wybaczyła nie tyle ludziom, których podświadomie ciągle oskarżasz, co Bogu swojemu to, że nie spełnia woli Twojej, jakże inaczej wyglądałoby Twoje serce. Jakże wielki i głęboki pokój i jedność wypełniłyby Twoje wnętrze. Jak wielka łagodność ogarnęłaby całą Twoją naturę i jak wielka miłość do całego stworzenia. Byłabyś szczęśliwa, a przecież tylko człowiek szczęśliwy w głębi swej duszy jest łagodny, cierpliwy, subtelny w swych reakcjach i czule obdarzający dobrocią i miłością każdego i zawsze. Dziecko moje, czy wyruszyłaś już w głąb swej duszy, by w niej znaleźć ziemię świętą? By łzami obmyć swoje serce tak bardzo obolałe, w moich ramionach je obmyć? Czy już rozumiesz i już pragniesz tylko takiego pielgrzymowania?
świętego czasu, misterium spotkania z oblubieńcem Twoim. Niech słowa Jezusa, skierowane też do każdego z nas, przygotują nas do Eucharystii, byśmy uniżeni, jeśli trzeba, zapłakani, widząc nędzę naszą, przystąpili do ołtarza Pana, by Jemu oddać wszystko, co w nas jest pychą, prosić o przebaczenie i wybaczyć Jemu to, że nie spełnia naszej woli. Duchu Święty, pomóż nam i prowadź nas. Amen.